Czy zdarzyła Ci się kiedyś sytuacja, w której byłaś w sklepie spożywczym i buszując pomiędzy regałami nagle wpadłaś na znajomą twarz ze szkoły czy studiów i podeszłaś się przywitać, a po krótkiej pogawędce usłyszałaś coś w stylu: wiesz, w szkole byłem w tobie mega zakochany. Na co ty możesz odpowiedzieć: serio? Ja w tobie też. I na co ten ktoś odpowiada: o mój Boże! Po czym oboje idziecie każdy w swoją stronę, bijąc się z myślami, jak mogłem czy mogłam się nie zorientować, że mu się podobam. I zastanawiając się, jakby wyglądało twoje życie, gdybyś nie była taka ślepa. Niestety, ale bardzo często żyjemy w błogiej nieświadomości tego, że ktoś czuje do nas coś więcej. Paradoksalnie, bardzo często są to osoby, do których my również coś czujemy, przez co bardzo często tracimy szansę na fajną relację. Właśnie dlatego tak ważne jest, aby jak najszybciej nauczyć się rozpoznawać sygnały, że ktoś czuje do nas coś więcej. A skoro mowa o szybkości, to wiecie, kto ma najszybszy internet 5G w Polsce według rankingu speedtest.pl, a do tego daje 2 razy więcej gigabajtów przez 2 lata? Odpowiedź pewnie Was nie zaskoczy, ale tak, jest to Plus. Czyli sponsor dzisiejszego odcinka, na którego internecie zawsze dzielnie uploaduję dla Was odcinki. Więcej szczegółów oferty w linku pod filmem, a teraz zapraszam do oglądania. Bardzo często osoby, które sekretnie coś do nas czują, prędzej umarłyby w torturach czy przepłynęłyby basen pełen rekinów, niż zdecydowały się przyznać, że chciałyby od nas czegoś więcej. Często nawet wtedy, kiedy skonfrontujemy je na zasadzie: ej, czy ty coś do mnie czujesz? A on odpowiada: co? Ja? No co ty? Ja tylko gadam z tobą codziennie do 6 rano i zrobiłem 420 km do Katowic tylko po to, żeby kupić ci opaskę do włosów, która ci się podobała, ale nie, tak naprawdę gdzie tam? Ja nic się nie czuję. Niestety dzieje się tak dlatego, że paraliżuje ich strach przed odrzuceniem. Takie osoby boją się, że kiedy odkryją kartę i powiedzą, co naprawdę do ciebie czują, ty możesz nie czuć tego samego, więc spotkają się z odrzuceniem, po którym wasza znajomość już nigdy nie będzie taka sama i będzie pomiędzy wami zwyczajnie dziwnie. No i dlatego, bojąc się tego ryzyka, wolą przykleić się do ciebie na tak długo, aż być może sama nagle zrobisz jakiś krok albo dasz wskazówkę, że również coś czujesz, co bardzo często się nie dzieje, bo sama odbierając mieszane sygnały nie jesteś pewna i również też nie chcesz wyjść na jakąś naiwną, głupią. Istnieją jednak sygnały, które mogą być bardzo silnymi wskazówkami, że te osoby skrycie chowają do ciebie uczucia i im więcej ich rozpoznasz, tym bardziej możesz być pewna, że faktycznie coś jest na rzeczy. Po pierwsze, teleportuje się w miejsca, w których jesteś. Ten gamoń, mimo że panicznie się boi i nigdy się nie przyzna, że coś do ciebie czuje, będzie mimo wszystko przez cały czas do ciebie ciągnął. Może to robić całkowicie nieświadomie lub z czystą premedytacją. Objawia się to tym, że nagle zaczniesz przez cały czas na niego wpadać. Czy na mieście, czy nagle w pracy, czy w siłowni, czy w tramwaju, czy nagle na grupach zajęciowych, na studiach. Oczywiście mogą to być przypadki. Istnieje jednak prawdopodobieństwo, że ten facet może tym przypadkom pomagać. Jeżeli pamięta, że zazwyczaj spotykał Cię w tramwaju o godzinie 10:40, będzie starał się zawsze wybierać tramwaj dokładnie o tej godzinie. Jeżeli spotykał Cię na siłowni zawsze we wtorek o 17:30, To również może nagle ustalać swój grafik siłowniany, tak aby również być tam zawsze o 17:30. Jeżeli studiujecie razem, ale byliście w innych grupach zajęciowych, po czym on nagle zjawił się w Twojej grupie zajęciowej, tłumacząc prowadzącemu zajęcia, że musiał się przenieść, bo godziny zajęć z jego grupy zajęciowej kolidują z jego innymi planami, to niekoniecznie jest to przypadek. Mimo że koleś może nie mieć odwagi zrobić kroku dalej, stara się przebywać jak najbliżej Ciebie. Chce Cię mieć na oku lub stara się stwarzać sobie okazję do tego, aby się do Ciebie jeszcze bardziej zbliżyć. Po drugie, jest ślepy na Twoje wady. Pamiętasz, kiedy ostatnio Twoja koleżanka zadłużyła się w jakimś facecie i była dosłownie ślepa na jego wady? Od tych mniejszych? Serio nie wkurza Cię, jak on przez cały czas pociąga tym nosem? Nieprawda! Po większe. Otwórz oczy, ten koleś jest dla Ciebie naprawdę zły. Nieprawda! To dlaczego za każdym razem, jak wchodzi do pokoju, słychać złowieszczą muzykę? Nieprawda! Osoby, które są zakochane, mają tendencję do całkowitego ignorowania wad osób, w których są zadłużone. Dlatego, jeżeli jesteś świadoma swoich wad i skonfrontujesz je z facetem, może być kompletnie zaskoczony i zbity z tropu. I to nawet nie dlatego, że nie uważa rzeczy, które właśnie wymieniłaś za wady, ale dlatego, że nawet nie zwrócił na nie uwagi i nie jest świadom ich istnienia. Być może masz trądzik, wydaje ci się, że koleś patrzący na ciebie właśnie liczy w głowie każdą zmianę na twojej twarzy. Boże, na pewno obczaja wszystkie syfy, jakie mam na ryju. Podczas kiedy on tak naprawdę patrząc na ciebie myśli: Boże, jaka ona piękna. Uczucie naprawdę zabija powierzchowne wady, nawet jeżeli wydaje ci się, że są ewidentne i widoczne jak znak Hollywood nocą. Bo jeżeli ktoś jest w kogoś naprawdę zapatrzony, zaczyna być ślepy na jego wady. Po trzecie, nie będzie mu przeszkadzało, że nie jesteś najlepszą wersją siebie. Nie trudno jest się podobać innym, kiedy odwalisz się 10 na 10 i pójdziesz na imprezę, robiąc wcześniej godzinny, huraganoodporny makijaż i fryzurę, wbijając się w szpile 20-centymetrowe, kieckę szytą na miarę, nie wiem, nieważne. Pomyśl, jak $1 000 000 wyglądasz tylko przez 1% swojego czasu na specjalnych okazjach, takich jak wyjścia czy różnego rodzaju imprezy. Dobrze wyglądasz przez 40% swojego czasu, kiedy idziesz do pracy, pracujesz w biurze i musisz włożyć jakiś effort w makijaż i w to, co ubierzesz. Normalnie wyglądasz przez resztę swojego czasu, kiedy idziesz do sklepu, czy jesteś po prostu w domu. A naprawdę źle wyglądasz przez kolejne 1% swojego czasu, na przykład kiedy jesteś chora, kiedy miałaś usuwane ósemki i to właśnie w tych momentach możesz poznać, czy kolesiowi podobasz się tylko wizualnie, czy naprawdę czuje do Ciebie coś więcej. Bo jeżeli widząc Cię w tych normalnych bądź naprawdę złych momentach nagle robi wielkie oczy i krzyczy o kurwa i ucieka w popłochu, no to prawdopodobnie raczej podobałaś mu się tylko powierzchownie i widząc Cię w gorszej sytuacji doznał szoku poznawczego. Jeżeli natomiast widząc Cię zmasakrowaną przez grypę żołądkową bez wahania postawiłby Ci miednicę, czy kiedy przechodziłabyś przez ciężkie przeziębienie zaproponowałby przyniesienie Ci rosołu, prawdopodobnie jego uczucie weszło już na tyle głęboko, że takie rzeczy po prostu go już nie ruszają, ale za to chce Cię wspierać i Ci pomagać. Zmienia się jego level energii, głos, postawa. Koleś, który sekretnie darzy Cię uczuciem, Będzie bardzo mocno pilnował się odnośnie tego, co mówi czy robi. Są jednak oznaki niewerbalne, których nie da się ukryć. Jedną z tych rzeczy może być jego poziom energii. Każdy z nas ma swój domyślny poziom energii. Właśnie dlatego zwróć uwagę na poziom energii delikwenta w jego naturalnym środowisku, a potem sprawdź, czy ten poziom się zmienia, kiedy przebywa z Tobą. Jeżeli koleś jest normalnie raczej cichy, wycofany czy znudzony, a ożywia się, kiedy się pojawiasz, pojawia się błysk w oku, aktywuje się i chce uczestniczyć w konwersacji w grupie, no, może być to sygnał, że Twoje towarzystwo wzbudziło w nim silną reakcję i zaliczył skok adrenaliny, który niejako objawił się ożywionym zachowaniem. Może też być tak, że osoba, która normalnie jest bardzo żywiołowa, energiczna, rozgadana i wszędzie jej pełno, na Twój widok gaśnie. Jest bardziej wycofana, cicha i z pewnego siebie głosu nagle zmienia się w piskanie, trzaskanie, jak w radzieckim radiu. Każde odstępstwo od normy może świadczyć o emocjach, które na Twój widok przebiegają przez niego jak stado gazeli i powodują, że jego domyślny stan jest, delikatnie mówiąc, wprowadzony w stan pełnej gotowości. Jeżeli kiedyś oglądaliście bajkę W głowie się nie mieści, to wiecie, o czym mówię. Po piąte, koleś, który czuje do Ciebie coś więcej, będzie chciał Cię chronić. Z tego powodu podświadomie może robić rzeczy, które drastycznie zmniejszają prawdopodobieństwo tego, że umrzesz. Przykładowo, jeżeli idziecie obok ruchliwej ulicy, może zamienić się stronami, żebyś szła po wewnętrznej stronie chodnika. Może dbać o to, abyś bezpiecznie dotarła do domu, odprowadzać cię, wsadza do taksówki, wisi z tobą na telefonie, jak sama wracasz do domu, sprawdza SMS-em albo telefonem, upewniając się, czy na pewno bezpiecznie dotarłaś do domu. Po szóste, woli Ciebie niż telefon. W dzisiejszych czasach wszyscy jesteśmy dopaminowymi ćpunami. Ćpamy Instastory na Instagramie, TikToki, memy, grupowe czaty ze znajomymi. Generalnie mało co w realnym świecie jest obecnie ciekawsze od tego, co akurat dzieje się na naszych telefonach. Właśnie dlatego to, co facet robi ze swoim telefonem w trakcie spotkania z Tobą, może być dość mocnym wskaźnikiem tego, jakie ma podejście do Waszej relacji. Jeżeli trzyma go cały czas w ręce lub jest odłożony ekranem do góry gdzieś blisko niego, to prawdopodobnie ma raczej luźne podejście do Waszej relacji i trafia do niego może 30-40% tego, co do niego mówisz, pomiędzy powiadomieniami z telefonu i wiadomościami na jego grupie z ziomkami. No, w każdym razie sprawia wrażenie, jakby coś, co miało zaraz się pojawić na telefonie, było ciekawsze bądź ważniejsze od Ciebie. Jeżeli natomiast w trakcie całego spotkania ani razu nie zauważyłaś w jego ręce telefonu lub przez cały czas był odłożony ekranem do dołu i jedyny moment, kiedy po niego sięgnął, to żeby pokazać Ci zdjęcie psa, kota lub żeby włączyć parking, oznacza to, że rozmowa, przebywanie z Tobą daje mu więcej dopaminy niż chwilowy zastrzyk z odświeżania feeda na Instagramie czy przeczytania wiadomości, co samo w sobie może być już mocną wskazówką, że skrycie Uważa Cię za kogoś ważnego. Czy słuchając oznak dzisiejszego odcinka ktoś nagle przyszedł Wam do głowy? Przypominam Wam jeszcze o ofercie od sponsora dzisiejszego odcinka, czyli Plusa, dostawcy najszybszego internetu 5G według rankingu speedtest.pl. Tylko teraz, wybierając abonament w Plusie, otrzymacie w prezencie 2 razy więcej gigabajtów na 2 lata najszybszego 5G w Polsce. W ramach abonamentu dodatkowo rozmowy, SMS-y, MMS-y bez limitu przez cały okres umowy. Koniecznie kliknijcie w link pod filmem, aby zapoznać się z ofertą. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia. Pa!